Cześć Wam, ja jestem Daniel Kajak, a to co widzicie to kolejne wydanie SentiTalks, kolejne wydanie krótkiej serii wakacyjnej, prostych filmów, które Wam powiedzą, jakie to źródła pozwalają Wam śledzić Wasz biznes w internecie. Źródła rozumiem portale, rozumiem portale społecznościowe, social media, aplikacje, media, a ja wybrałem dzisiaj TikToka i o TikToku dzisiaj pogadamy jako jedno ze źródeł informacji, danych czy komentarzy, które pozwolą Wam dowiedzieć się, co ludzie myślą, co ludzie sądzą, co ludzie wiedzą na temat Twojej marki, Twoich produktów, Twoich usług i jak wykorzystać to w biznesie. Więc zaczynamy. Czym jest TikTok? TikTok to przede wszystkim jedna z tych najszybciej rozwijających się platform społecznościowych na świecie. Ja jeszcze wcześniej <laughs> przygotowałem się, że jest to najszybciej rozwijająca się platforma na świecie, ale już została zdetronizowana i może w którymś odcinku zaraz Wam powiem przez kogo. Co daje TikTok? No, TikTok daje możliwość tworzenia krótkich wideo z wykorzystaniem tak naprawdę biblioteki dźwięków, piosenek, albo też może z własnym wideo, jeżeli macie jakieś ciekawe, czy z własnym audio. Aplikacja powstała niedawno, dwa tysiące osiemnasty rok, na bazie serwisu Musical.ly, Musical.ly, bo to świetne, ten musical kropka ly, więc to był serwis dla takich lip-syncowych filmików. No i z tego już się rozwinęło, rozwinęło coś, co dzisiaj widzimy no i nazywamy TikTokiem. Użytkownicy to osoby prywatne, ale również marki, im to marki z sukcesami. Na przykład polecam zobaczyć profil mm, Światowy Sukces Duolingo zrobiło fajne, to aplikacja do uczenia się języków, ale mamy też sukces polski, zapraszam na profil miasta Łódź. Tam się chyba to nazywa Kocham Łódź, albo pod hashtagiem Kocham Łódź, ale znajdziecie na TikToku Łódź na pewno, nie jest to trudne. Kilka liczb związanych z TikTokiem, bo to się przewija wielokrotnie. TikTok jest dostępny w stu pięćdziesięciu krajach i w ponad siedemdziesięciu pięciu językach, o tym jeszcze powiem trochę później, ale aplikacja ma ponad miliard aktywnych użytkowników na całym świecie. TikTok jest najpopularniejszy w tej najmłodszej grupie wiekowej osiemnaście dwadzieścia cztery, ale to się zmienia, to cały czas rośnie i zaraz zobaczycie, że ci użytkownicy, już widać, że to osiemnaście dwadzieścia cztery jest gonione przez to dwadzieścia pięć trzydzieści pięć, e, więc zaraz zacznę. Pierwsze, ludzie dorastają, a po drugie, czyli ci użytkownicy, którzy dzisiaj się łapią w grupę osiemnaście dwadzieścia cztery, za rok będą już się łapać w inną, a dalej będą używać TikToka.
Plus do tego dochodzą inne grupy wiekowe, natomiast no jeszcze jest to przeważająca grupa osób najmłodszych. W dwudziestym pierwszym roku sześćdziesiąt cztery procent użytkowników TikToka to były osoby między dwadzieścia a czterdzieści dziewięć lat. Więc widać, że to, to jest szersza nawet grupa wiekowa, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, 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 przepraszam. E, filmy na TikToku są oglądane przez ponad dziesięć miliardów osób dziennie. Źle, przez dziesięć miliardów razy dziennie są oglądane przez wiele osób. E, TikTok, i to jest bardzo ciekawe i dość trudne do wytłumaczenia przeze mnie, więc muszę się skupić, uwaga. TikTok jeden przecinek siedem razy ma, ma jeden przecinek siedem razy większą skuteczność w polecaniu produktów niż inne tego typu platformy, a jego użytkownicy półtora raza częściej decydują się dokonać zakupu natychmiast po towarze, po przedstawieniu towaru w aplikacji. Okej, co to znaczy? To znaczy, że jest bardzo, ale to bardzo efektywną platformą sprzedażową. jeden przecinek siedem raza lepsza niż inny, półtora raza lepsza niż inni. To, to są dane, które pokazują, że TikTok jest bardzo silną platformą, więc dlatego o tym dzisiaj mówiłem, bo to jest ważne źródło. Co ciekawostka też taka, jest to jedyna chińska aplikacja, która tak naprawdę wygrywa czy przoduje na całym świecie, no i staje się jednocześnie przez to kontrowersyjna, no bo jest przez różny sposób banowana w różnych miejscach, jest kontrowersyjna, są to aspekty polityczne, natomiast dalej ludzie tego używają. Jest używana przede wszystkim do promocji produktów i usług, do nawiązywania znajomości, utrzymywania kontaktu ze znajomymi, to jest platforma społecznościowa, ale przede wszystkim do ekspresji, do wyrażania siebie, do tworzenia kontentu, do tworzenia ciekawych filmów, które później ludzie oglądają, jak już mówiłem, dziesięć miliardów razy dziennie. Treści na, na TikToku prezentują, to, tam są tancerze, tam są muzycy, komicy, no ale tuż obok tego wszystkiego pojawiają się produkty, czyli ci sami ludzie, którzy są influencerami, też promują, promują jakieś produkty. Fajna, takie, fajna dziedzina, która pojawia się na TikToku, to jest dziedzina lifehacków i tutoriali, która jest bardzo szeroka i bardzo popularna tam. No to są te, jak wykonywać efektywnie różne, nie wiem, czynności, czy jak coś zrobić, do it yourself, albo właśnie takie tutoriale, czy proste lifehacki. Zazwyczaj to jest kilkanaście sekund pokazane, jak coś można zrobić. Drugą taką dziedziną są wirale, jakieś trendy, wyzwania, czasem bardzo kontrowersyjne, czasem normalne, no ale są jakieś, skupia się jakaś grupa ludzi, skupia się wokół jakiegoś pomysłu, rośnie to wiralem, bardzo fajne, bardzo fajne rozwiązania czasami. TikTok sam w sobie, no, jeżeli chodzi o najpopularniejszych twórców, no to tutaj Charli D'Amelio, sto czterdzieści milionów osób obserwujących, Khaby Lame, dawny, dawny król TikToka, o którym kiedyś jeszcze mówiłem, sto trzydzieści sześć milionów, niewiele mniej. Bella Poarch, Addison Rae, Zach King, to jest po prawie dziewięćdziesiąt milionów każda z tych osób. Więc to są, to są Profile osób, które zdobywają miliony, jeżeli chodzi o, o osoby, które ich obserwują, a później miliardy, jeżeli chodzi o odsłonę poszczególnych filmików. Jeżeli chcecie dołączyć do TikToka jako twórca, no to tutaj jakby, nie wiem, nie chcę tego nazwać złotą radą, ale może też w linkach Wam udostępnimy, bo pisaliśmy też takie rzeczy. Przede wszystkim bądź autentyczny. To nie jest tak, że bierzemy treści, które pojawiali, pojawiały się wcześniej na tym, co mówiłem tydzień temu, czyli na przykład na Instagramie, czy dwa tygodnie temu na Facebooku. Bierzmy treści świeże, te TikTok, TikTok ma swoją formę, ma swoje rzeczy, ale bądź autentyczny. Publikuj często, czyli to nie jest cykliczne co, co dziesięć tygodni, tam trzeba publikować non-stop. Korzystaj z trendów, tak jak mówiłem, no to są wirale, to są trendy, korzystaj z tego, jedź na tym, na tym fejmie tak naprawdę, który się pojawia tam. No i nie bój się bawić, nie bój się żartować, to jest pozytywna platforma, tak jak mówiłem, demografia młoda, tam, tam, tam nie jest smutno, tam jest zabawnie, prawda? I teraz jak już wiemy o tym wszystkim, że mamy tego dużo, czyli tych liczb jest dużo, one jeszcze rosną i TikTok jest gigantyczny i jak nad tym zapanować? Rzecz prosta, zaloguj się do SentiOne, a w SentiOne będziesz mógł śledzić to, co jest publiczne, posty publiczne, które się tam pojawiają, komentarze, które pojawiają się pod tymi postami, filmikami, więc, bo ich jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o komentarze. Czasem króciutkie na zasadzie jednego serduszka, czasem długie na zasadzie jakiejś wypowiedzi, ale tam są treści dotyczące twojej marki, twoich produktów, bądź tego, co ciebie interesuje. Możemy śledzić też filmy stworzone przez konkretnego użytkownika, albo jeżeli zintegrujesz swój cały system reklamowy związany z TikTokiem właśnie u nas w SentiOne, no to też będziesz mógł swoje opłacone reklamy po autoryzacji, będziesz mógł swoje reklamy śledzić, zobaczyć, jak one performują, zobaczyć, jakie są komentarze do tego. Więc jest to źródło, które jest ważne, jest to źródło, które ma wpływ na twój biznes, więc jest to źródło, które należy śledzić. A żeby to zrobić, to zapraszam Cię też na stronę w w w kropka SentiOne kropka com i na tej stronie zapraszam Cię do formularza, gdzie możesz bezpośrednio umówić się na spotkanie, dowiedzieć się, jak tak naprawdę TikTok wygląda w SentiOne. No i cóż, i tak naprawdę skorzystać z tego, aby jeszcze lepiej prowadzić komunikację na temat swojej marki w sieci. Tyle na dzisiaj. Dowiedziałeś się troszeczkę o TikToku. Więcej będę mówił za tydzień o kolejnym źródle, a zobaczymy, jakie to będzie. Pozostawię na razie to w tajemnicy.